We wtorek odbyła się pełna dyskusji oraz burzliwych obrad sesja Rady Powiatu Koneckiego. Radni przyjęli uchwały w sprawie złożenia wniosku o dofinansowania na budowę internatu w Baryczy oraz rozbudowę budynku starostwa powiatowego. Dyskutowali także nad wsparciem Wszechnicy Koneckiej oraz sprawozdaniem finansowym Zakładu Opieki Zdrowotnej za dwa tysiące dziewiętnasty rok. Nie zabrakło kłótni o wzajemnym szacunku wśród radnych. Na początku starosta konecki Grzegorz Piec zdał relację z pracy zarządu powiatu między sesjami, po czym głos zabrał dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy w Końskich Jacek Werens. Przedstawił on sprawozdanie z działalności instytucji w pierwszym półroczu obecnego roku. Przytoczył też liczbę osób bezrobotnych, a także podał kwotę, jaką rozdysponowano dla przedsiębiorców w ramach tarczy antykryzysowej.
Liczba bezrobotnych zarejestrowanych w Powiatowym Urzędzie Pracy w Końskiej na koniec czerwca dwa tysiące dwudziestego roku wynosiła trzy tysiące sześćset dziewięćdziesiąt osób i była wyższa od stanu w końcu maja o trzydzieści jeden osób. W porównaniu z analogicznym okresem ubiegłego roku zwiększyła się o pięćset dwadzieścia dziewięć osób. Wzrost bezrobocia nastąpił we wszystkich gminach powiatu koneckiego. Jeśli chodzi o bezrobotne kobiety, stanowiły pięćdziesiąt sześć i trzydzieści sześć setnych ogółu, bezrobotni z prawem do zasiłku dwadzieścia dziewięć i siedemdziesiąt pięć setnych ogółu. Stopa bezrobocia na koniec czerwca w powiecie koneckim wynosiła dwanaście i trzy dziesiąte procent, w województwie osiem i sześć dziesiątych procent, a w kraju sześć i jedna dziesiąta procent.
Kwota świadczeń wypłaconych w ramach tarczy w celu pokrycia wynagrodzeń wyniosła około siedmiu milionów trzystu pięćdziesięciu tysięcy złotych dla ponad dwóch tysięcy pracowników. Około trzy miliony siedemset tysięcy dla przedsiębiorców będących osobami fizycznymi niezatrudniającymi pracowników oraz ponad szesnaście i pół miliona pożyczek dla mikroprzedsiębiorców na pokrycie bieżących kosztów działalności. Doszło także do zmian w wieloletniej prognozie finansowej powiatu koneckiego na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące dwudziestego szóstego oraz w budżecie powiatu na dwa tysiące dwudziesty rok. Najważniejszymi z nich było złożenie wniosków o dofinansowanie do Funduszu Inicjatyw Lokalnych na budowę internatu specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego w Baryczy o wartości siedmiu milionów złotych oraz rozbudowę drugiego i czwartego piętra, a także sali konferencyjnej Starostwa Powiatowego w Końskich, która szacunkowo wynosi dwa i pół miliona.
Najważniejszym punktem było to, że złożyliśmy do Funduszu Inicjatyw Lokalnych wnioski, między innymi na budowę internatu w Baryczy oraz na rozbudowę trzeciego, czwartego piętra tutaj u nas. Chcemy przenieść poradnię psychologiczną. Wiemy, jakie warunki są w poradni psychologicznej i gdyby się udało na to pieniądze pozyskać, byłaby fajna sprawa.
Mhm. I internat też yy, złożyliście, tak?
Też złożyliśmy i z uwagi na to, że, że to jest wniosek związany z, koron- z kowidem, to myślę, że może się, może przejść, tak? Chciałbym, żeby to przeszło, bo naprawdę y, to są duże pieniądze i gdyby tak Przyszło powiatowi znów starać się o ten internat, to naprawdę to są duże koszty.
Wnioski w ramach Funduszu Inicjatyw Lokalnych będącego rządowym programem powstałym z powodu epidemii zakładają stuprocentowe dofinansowanie inwestycji. Podczas sesji radni podjęli także uchwały włączające do kategorii dróg powiatowych ulicę Leśną w Końskich, natomiast wyłączyli z niej ulicę Spółdzielczą i Wjazdową, które będą funkcjonować jako drogi gminne. Więcej o zamianie ulic między gminą Końskie a powiatem przybliżymy wkrótce w osobnym artykule. Radni drugi rok z rzędu nie zgodzili się ze sprawozdaniem finansowym szpitala. Za dziewięć miesięcy powinni zadecydować o tym, czy pokryć jego straty. Temat sprawozdania Zakładu Opieki Zdrowotnej za dwa tysiące dziewiętnasty rok przybliżymy w osobnym materiale. Kontrowersje wywołał także punkt dotyczący wsparcia Towarzystwa Wspierania Rozwoju Powiatu Wszechnica Konecka. Uchwała, którą radni finalnie przyjęli, dotyczyła udzielenia wsparcia Wszechnicy w wysokości stu sześćdziesięciu tysięcy złotych, czyli o około trzydzieści procent wyższą niż w poprzednim roku. Dyskusję rozpoczęła radna Dorota Duda.
Przede wszystkim mam taką uwagę, Szanowni Państwo, że jednak projekt tej uchwały jest sformułowany dość lakonicznie. Mamy na sali pana prezesa stowarzyszenia, który wydaje mi się, że powinien radnym przybliżyć, o co tak naprawdę chodzi, bo to jest kwota zwiększająca się o dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent, sto sześćdziesiąt tysięcy z budżetu powiatu. Mam przed sobą uchwałę dwadzieścia trzy łamane przez trzy przez dwa tysiące jeden Rady Powiatów Końskich, również informującą o tym, że powiat konecki jest członkiem wspierającym funkcjonowanie Wszechnicy Koneckiej. Pytanie następujące, czy sprawozdanie finansowe wpływa do Wydziału Polityki Społecznej, Oświaty i Zdrowia? Czy możemy wiedzieć, na co te środki są wydatkowane? Wczoraj usłyszałam, że prace interwencyjne, roboty publiczne, ale to przecież nie jest zadanie, które realizuje Wszechnica Konecka z tych środków, ponieważ z tego, co jest mi wiadome, pozyskuje środki z Powiatowego Urzędu Pracy. Również mam pytanie co do tego, w jaki sposób wpłynął wniosek na Zarząd Powiatów Końskich w sprawie zwiększenia kwoty. Bo z tego, co, co wszyscy wiemy, pan prezes zarządu jest jednocześnie członkiem zarządu powiatu. Moje wątpliwości również budzi paragraf drugi, ponieważ jest napisane, że oczywiście za realizację tej uchwały odpowiedzialny jest zarząd, więc mam pytanie, w jaki sposób będzie ona realizowana, skoro prezes W E L, członek zarządu, będzie procedował również w realizacji, uczestniczył. Bardzo proszę o udzielenie mi odpowiedzi na moje pytania.
Ta zmiana polegała tylko i wyłącznie na tym, aby kwotę złoty sześćdziesiąt zastąpić kwotą dwóch złotych.
Uzasadnienie jest następujące. <clears throat> Wzrost płacy minimalnej. Ja przypomnę, że ostatnia zmiana to zmiana w dwa tysiące piętnastym roku, gdzie płaca minimalna wynosiła tysiąc siedemset pięćdziesiąt złotych. Dziś mamy już dwa tysiące sześćset, a od pierwszego stycznia będzie dwa tysiące osiemset. Następny powód to spadek liczby mieszkańców. Szanowni Państwo, z roku na rok coraz mniej mieszkańców mamy. A trzeci, trzeci powód, chyba taki najważniejszy, to zwiększona liczba zadań statutowych. I tu pani radna, <clears throat> że tak powiem, poprosiła o te cele, które się zmieniły, więc ja sobie pozwolę tylko przeczytać te cele, które zo-, które zostały dodane do starego statutu. <clears throat> A, je, a są nimi między innymi pomoc społeczna, w tym pomoc rodzinom i osobom w trudnej sytuacji życiowej oraz wyrównywanie szans tych rodzin i osób. <clears throat> Działalności na rzecz integracji i reintegracji zawodowej i społecznej osób zagrożonych wykluczeniem społecznym. Działalności charytatywnej, ochrony i promocji zdrowia, działalności na rzecz osób w wieku emerytalnym, promocja odnawialnych źródeł energii, ochrony zwierząt i dziedzictwa przyrodniczego, porządku i bezpieczeństwa publicznego, upowszechniania i ochrony wolności i praw człowieka oraz swobód obywatelskich, a także działań wspomagających rozwój demokracji, ratownictwa i ochrony ludności, działalności na rzecz integracji europejskiej oraz rozwijania kontaktów i współpracy między społeczeństwami, promocji i organizacji wolontariatu, działalności na rzecz kombatantów i osób represjonowanych, promocji Rzeczpospolitej Polskiej za granicą w zakresie prowadzonej działalności, działalności na rzecz rodziny, macierzyństwa, rodzicielstwa, upowszechniania i ochrony praw dziecka, przeciwdziałania uzależnieniom i patologiom społecznym, działalności na rzecz organizacji pozarządowych oraz podmiotów wymienionych w artykule trzy ustęp trzy ustawy o działalności pożytku publicznego i o wolontariacie. <clears throat> To są te punkty, które tylko doszły do starego statutu. Jeżeli chodzi o podejmowane moje działania na zarządzie, to w kwestii wszechnicy zawsze się wstrzymuję od głosu, bo one należą po prostu jakby też do mojej kompetencji.
Ta kwota jest za mała w takim razie, bo, bo też nie wiadomo i, i nie mamy takiej informacji, na jakiej podstawie został ten przelicznik dokonany, że akurat te dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent będzie w stanie zaspokoić te wszystkie potrzeby, bo jest ich bardzo dużo. Bo może być również tak, w tych celach mieści się absolutnie wszystko, żeby nie był to tak zwany skok na kasę, proszę Państwa, że ktoś wymyśli jakieś abstrakcyjne zadanie i wtedy również powiat jako ten członek wspomagający będzie finansował to. To jest stowarzyszenie, organizacja pozarządowa i też są inne środki pozyskiwania, są inne możliwości pozyskiwania środków. Z takich jeszcze moich uwag prześledziłam dokładnie informacje na temat Wszechnicy w internecie. A propos właśnie tych robót publicznych, bo szanowni Państwo, większość osób kojarzy Wszechnicę Konecką z instytucją, jako jeden wydział w powiecie koneckim i mało kto wie, czym tak naprawdę zajmuje się Wszechnica i w jaki sposób osoby chcące podjąć roboty publiczne mają się dowiedzieć, czy są środki, do kogo się zwracać. Nie ma nic na ten temat, a to jest chyba taki strategiczny cel działania Wszechnicy Koneckiej i też chciałabym uzyskać odpowiedź na to pytanie, bo
Pani się pyta, w jaki sposób się zatrudnia ludzi na roboty publiczne. Proszę panią, Wszechnica Konecka działa dwadzieścia lat. Jak byli ludzie zatrudniani do tego momentu? Pani była członkiem zarządu, proszę mi nie przeszkadzać. Jeśli pani nie wie, jak to było robione, to można zawsze się spytać pana byłego starosty, on pani powie. Jeśli chcecie teraz pewną rzecz zrobić, to możemy wrócić do tego, jak byli ludzie zatrudniani. Z jakich gmin byli ludzie zatrudniani. I porównamy sobie, jak teraz wygląda zatrudnienie we Wszechnicy. Bo my wiemy doskonale. Jeśli chcecie głośno na ten temat rozmawiać, nie ma problemu, będziemy rozmawiać. Jeżeli ktoś, ja, ja widzę, jak to działa, bo akurat od tego jest odpowiedzialny pan członek zarządu, ja widzę, jak to działa. Ludzie wiedzą, gdzie przychodzi się o pracę, jeśli ktoś chce mieć, y, pracować w robotach publicznych. I jeżeli chcecie takich statystyk, to my wam przygotujemy te statystyki. Tylko one nie będą dobrze wyglądały to, jak wy rządziliście i Wszechnicą, i starostwem. Dziękuję.
pan starosta zarzuty konkretne stawia. Przepraszam, nigdy nie należałam do Wszechnicy, nie uczestniczyłam w żadnych rozmowach na ten Więc bardzo proszę tutaj żadnych insynuacji pod moim adresem nie kierować. Natomiast moje pytanie jest oczywiste i proste i to myślę, że można odpowiedzieć i nie ma w nim żadnego zarzutu.
My robimy nacisk na pracowników gospodarczych, którzy będą robiły, robili, przeprowadzali remonty w starostwie, w jednostkach podległych. I tu kładziemy nacisk. Z tego miejsca mogę zaapelować, że jeżeli ktoś chętny jest, kto potrafi szpachlować, gipsować, malować, zapraszam, bo takich ludzi potrzebujemy.
No, słuchając panią radną, wykazuję ogromne zdziwienie. Pani radna, jak byłoby to wspaniale, jakby pani nam zostawiła schedę po swoim członkostwie zarządu, elegancką stronę w internecie, jakbyśmy się mogli opierać, wspomagać na tej waszych wiadomościach, waszych przemyśleniach, jak, jakby to było elegancko, jakbyśmy to kontynuowali po was. Miała pani taką możliwość swoją twórczą, twórczość yy, umieścić tam na tej stronie, swoje pomysły. Dlaczego żeście nam tego nie zostawili? Dlaczego nie, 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 nie było za takich rzeczy, jak pani tu teraz porusza za waszej kadencji? Pragnę pani przypomnieć, że ki-, jeżeli dobrze pamiętam, kilkakrotnie zwracałem się w sprawach, o których pani mówi, o informację dotyczącą właśnie prowadzenia przez zarząd Wszechnicy tych informacji, tych danych. Nigdy takich danych o, o, od zarządu powiatu z tamtej kadencji nie otrzymałem. Jakaż pani dzisiaj jest wspaniałomyślna, to tylko brawo bić. Dziękuję.
Nie należałam do Wszechnicy Koneckiej i wydaje mi się, że mówimy o dwóch różnych rzeczach. Także takie kompletne nieporozumienie nastąpiło i proszę nie kierować do mnie żadnych uwag dotyczących Wszechnicy Koneckiej.
Jednym z ostatnich elementów obrad było przedstawienie protokołu kontroli Komisji Rewizyjnej w sprawie szkoleń dla niepełnosprawnych w specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym w Baryczy. Na sam koniec przewodniczący Rady Powiatu Zbigniew Kowalczyk poinformował o pismach, które wpłynęły do biura Rady Powiatu. Wśród nich znalazła się interpelacja radnych Mariana Króla, Bogdana Sobonia, Doroty Dudy i Czesława Kurzbarta w sprawie funkcjonowania Wydziału Komunikacji Starostwa Powiatowego w Końskich, co wywołało burzliwą, pełną uszczypliwości dyskusję wśród radnych.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, zwracając się do Państwa, Szanowni Państwo, wyrażam tym słowem już szacunek dla Państwa i oczekuję tego samego w moją stronę, odwrotnie.
Jesteśmy wszyscy wybrani przez mieszkańców poszczególnych gmin, uzyskaliśmy szeroki mandat zaufania i jesteśmy tutaj na tej sali na tych samych prawach. I wydaje mi się, że najwyższa pora, aby takie utarczki słowne i personalne ataki zakończyć, bo obowiązkiem radnego jest realizować mandat radnego, a realizacja tego mandatu to również zadawanie pytań. I jeśli te pytania są sformułowane w sposób merytoryczny, oczekujemy takich samych odpowiedzi. I naprawdę napaści słowne nie są właściwe na tej sali obrad. Dziękuję bardzo.
Chociaż pismo było do mnie, ale drodzy Państwo, sformułowania typu, że ja wystraszyłem się koronawirusa i schowałem się, żeśmy się zamknęli w, w starostwie, to drodzy Państwo, to troszeczkę jest chyba za daleko poszło. Są obostrzenia. Naszym obowiązkiem jako zarządu, a moim jako starosty jest dbanie o mieszkańców, ale i o pracowników. Jeżeli jest nakaz, żeby ograniczyć dostępność, to proszę nie pisać w pismach, że yy, starosta schował się przed koronawirusem. Bo poszliście z tym, nie wiem w jaki sposób, ale domyślam się, że trafiło to do Gazety Wyborczej i tam to jednym z, z waszych y, zarzutów jest, y, że trzy cztery miesiące czeka się na w Wydziale Komunikacji, że różne rzeczy. Proszę Panią, jeżeli rozmawiałem z redaktorem Gazety Wyborczej, to myślę, że mogę mu powiedzieć co, bo jeżeli zrobił z tego artykuł, powiedzi- sam mi powiedział, że dzwonił z prowokacją do Wydziału Komunikacji i powiedzieli mu termin na trzeciego listopada, nie na grudzień. Nie wiem w oparciu o co wypuszczacie takie informacje. Jeżeli chcemy szacunku, to szanujmy się wszyscy.
Ta interpelacja została skierowana do zarządu, ale też do wiadomości radnych. Więc obowiązkiem moim jest ustosunkować się choć w części do treści tej interpe- interpretacji, interpelacji. Proszę Państwa, podnoszone zarzuty wobec mojej osoby w mojej ocenie, nie tylko wobec mojej osoby, ale do całego Wydziału Komunikacji i Transportu w mojej ocenie są nieprawdziwe, są celową i świadomą manipulacją, która została upubliczniona i bez podstaw, które by dawały takie możliwości takiej oceny grupie radnych podpisanych.
Proszę panią, tak, przed chwilą pani wygłosiła poważny apel, do którego się odnoszę z szacunkiem. Ale proszę panią, pani zawodowo wykonuje zawód nauczyciela. W karcie nauczyciela pisze takie coś. Od nauczyciela wymaga się właściwej etyki i moralności. Podpisując się pani pod dokumentem, który zawiera treści nieprawdziwe, daje mi pani podstawy do tego, że z moralnością i z etyką u pani nie do końca tak jest, jak wymaga karta nauczyciela. I w tym momencie też kieruję swoje słowa do wszystkich pozostałych państwa, którzy są podpisani. Proszę państwa, jeżeli dalej będziecie kontynuować celową, umyślną y, antykampanię przeciwko mnie jako osobie fizycznej, ale też pracownikom podległym pod mój zakres czynności, skieruję akt oskarżenia za pomocą prokuratury do sądu.
No szanowni Państwo, no przecież żyjemy w demokracji, tu nikt nikogo nie będzie zastraszał. Co do składania samej interpelacji, bo to jest jakiś kuriozum. Ja jestem po prostu zdumiony tym wszystkim.
Do dyskusji odniosła się Bożena Dąbrowska, naczelnik Wydziału Komunikacji i Transportu Starostwa Powiatowego w Końskich, przedstawiając obecną sytuację związaną z pracą wydziału.
Owszem, były takie terminy trzy miesiące, ale na obecną chwilę mamy najbli- najbliższy, przepraszam, pierwszy termin to jest pierwszy, siódmy, ósmy, dziewiąty październik. Są też terminy listopadowe i terminy grudniowe. I zdarza się taka sytuacja, kiedy dzwoni klient i chce się zapisać na rejestrację pojazdu. Mówimy, y, proponujemy termin na przykład dziesiąty czy dwunasty października. Oj, przepraszam, to za wcześnie, nie wyrobię się, bo jeszcze brakuje mi jakiś jeden dokument.
Na koniec za zaistniałą kłótnię przeprosił przewodniczący Rady Powiatu Zbigniew Kowalczyk, który poinformował radnych, że w przyszłości będzie starał się prowadzić obrady w sposób, który uniemożliwi tego typu dyskusje.